Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to jest gra Dark Souls oczywiście i tutaj możemy sobie już kontynuować naszą przygodę w Anor Londo, nowej lokalizacji, do której mm, przywiozły nas jakieś dziwne, skrzydlate stworzenia. E, ja nazwałem je gargulcami, ale czy to e, tak się nazywa? Zwróćcie uwagę na tego kolesia. Uważaj na olbrzym. No trudno by go nie zauważyć. Cios w plecy. No ciekaw jestem, jak miałbym go zaatakować. Widzicie, ja mogę go bić, ale on jakiś jest niechętny do bicia się. Dlatego ja chyba sobie po prostu przejdę obok niego. Halo, nie, dobra, nie chce mnie atakować. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy jeszcze dwóch takich gigantów. Za nimi tam jest jakaś skrzynia, widzicie ją? Taka czarna w tle. E, ta skrzynia mnie ciekawi. Ale zanim ich zaatakujemy, to by mi się przydał jakiś bonfire. E, bo jeżeli ja nie, nie usiądę tutaj przy ognisku, to mnie cofnie tak niesamowicie daleko, że ja po prostu się zapłaczę na śmierć, jak tutaj zginąłbym w tym, w tym momencie. Także pamiętajmy o tamtej lokalizacji z tymi gigantami. Mamy możliwość pójścia jeszcze tutaj, mamy możliwość pójścia jeszcze tam, kolejne giganty. Jeszcze mamy możliwość pójścia w tą stronę. Ja z tych wszystkich miejsc wybieram sobie to miejsce, albowiem tutaj mamy nasz... Tam ktoś stoi, ja najpierw sobie odpocznę przy ognisku, żeby nie ryzykować. Oraz przy okazji rozdam sobie kilka punktów, moi drodzy. I tutaj um, może bym sobie dał w końcu coś w siłę, chociaż nie wiem, czy jest sens. Wolę raczej wytrzymałość w celu zwiększenia udźwigu. Plus może jeszcze do zwinności punkcik. Mm, dobra, niech tak to zostanie. Wydam po prostu to, to, te dusze. Ok. Zostało jedenaście tysięcy. Człowieczeństwo. Zobaczymy, co ta pani ma do powiedzenia.
Well, welcome to the lost city of Anor Londo. If you seek Lord Gwyn's old keep, if you are the chosen one, a revelation what follows thereafter depends.
O, wzmocnienie butelki Estusa. Do wzmocnienia butelki potrzebna jest dusza strażnika ognia. Czyli już wiemy, że ta pani oferuje nam wzmocnienie takiej butelki.
What is it? What am I? If not for me, a gatekeeper.
Okej, um, także ja już wskrzeszam się w tym miejscu. Już mogę sobie tutaj to Anor Londo spokojnie eksplorować. I najsampierw ja bym się tutaj postarał zabić tych dwóch gigantów w celu odkrycia, co jest w tamtej skrzyni. Bardzo mnie to ciekawi. trzydzieści siedem strzał. Ja sobie postaram się zwabić ich. Zwróćcie uwagę, ja nawet strzału mu nic nie robię. dziewięć. Po prostu. Jak to zrobić, żeby go zwabić? Hmm.
O, teraz się zwabił. Dobrze, dobrze. Zwróćcie uwagę, jaki on ma dalekosiężny atak. Okej, ja już będę tutaj go atakować. Oj, kurczę, ma podwójne kombo, trzeba o tym zapamiętać. I myślę, że... O, zwróćcie uwagę, on tutaj ładnie dostaje, obrywa od tej naszej włóczni. Kurczę, ale tarczę też ma potężną. Tam nie chcę tak blisko podchodzić, żeby ten drugi też się nie spulował. Okej. Zwróćcie uwagę, on jest zwinny, niby taki... Niby taki gigant, a bardzo zwinny. Okej, udało się. Zwróćcie uwagę, dostanę za niego tysiąc pięćset dusz. Naprawdę potężna ilość dusz. E, ja sobie spuluję tego drugiego. Może w głowę nawet uda mi się go trafić. Nie udało się, ale to nic. Ważne, że się nami zainteresował. Jak widzicie, każdy mój atak, który jest w okolicach jego tarczy, jest totalnie nieskuteczny, ponieważ on tą tarczą wszystko odbija. Patrzcie, jaki on jest w ogóle skoczny. On musi mieć gigantyczną wytrzymałość. Oj, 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 oj. Za wcześnie ten przeskok. O, no, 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 no. Szybko muszę się napić. Na szczęście mam dziesięć buteleczek, ponieważ tamto ognisko, przy którym odpoczywałem, jest rozpalone już. Cholerka, coś się ze mną dzieje niedobrego. Jakbym zapomniał normalnie, jak się przewroty robi. Zwróćcie uwagę, on mnie nawet nie trafił tą tarczą, a sam, sam podmuch tak jakby mnie tutaj zaatakował. Ale zasięg, ale zasięg gigantyczny. Naprawdę potężny. Ja tutaj takimi pojedynczymi atakami mogę mu coś dopiero zrobić. Okej. Ten jeden atak i jeszcze kolejny. I on już ginie. Dobrze, tysiąc pięćset dusz i możemy sobie teraz tego, ten kufer zobaczyć, co w nim jest. Oczywiście cały czas trzeba mieć na uwadze demoniczny tytanit. Cały czas trzeba mieć na uwadze, czy aby nie ma w tym kufrze tego mimika, który nas ostatnio atakował. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do tamtej kaplicy. Zobaczymy, czy tam nie ma czegoś ciekawego do zabicia. Oprócz oczywiście tych gigantów.
Mm, daleka droga jest między nimi. Ja w ogóle na bosaka latam. Taki twardziel jest po prostu z tego mojego bohatera, że on nawet butów nie potrzebuje, żeby tutaj cokolwiek zdziałać. Patrzmy wiadomości. Spróbuj nęcenie. Potrzebujesz skok. Okej, nęcenie powiadacie. No to ja sobie tu ich ponęcę. Weźmiemy może najpierw tego z prawej. On bardzo szybko się zanęcił. Okej, myślę, że to wystarczy. Przydałoby się go właśnie tak ze dwa razy przynajmniej zaatakować. Kurczę, trafił mnie mimo mojego przeskoku. Okej, tutaj taki mały spam poszedł. I może... nie. Zwróćcie uwagę. Aj, trafił mnie. Niedobrze. Kurczę, ta jego tarcza jest normalnie niezniszczalna. Nie trafiłem ani jednym atakiem, ani drugim. Jeden i... Dobra. Jeden padł. Uleczę się, bo nie ma sensu ryzykować. Mm, I tego chyba mogę sobie już bez problemu, tak. Mogę już sobie w ten sposób tutaj zachęcić do walki. Oho. Piękne to było. Jak za wcześnie tutaj się zrobi ten przewrót, to może, możemy się nadziać nieźle na tą jego tarczę. Dlatego warto jednak sobie najpierw tak pokusić tego naszego przeciwnika, żeby sprawdzić, jakie on ma ataki i wtedy dopiero sobie jakąś obrać tutaj taktykę. Um, powiem wam bardzo, uważaj na skrzynię, właśnie, powiem wam bardzo fajną rzecz. Patrzcie, widzicie tą skrzynię? Ona ma łańcuch taki po prawej stronie. Jeżeli ten łańcuch jest wywinięty tak w taki okrąg, to skrzynia jest pusta. A jeżeli łańcuch leży tak swobodnie, tak jak tutaj, to znaczy, że skrzynia zawiera tego obrzydliwego mimika, dlatego tutaj jest uważaj na skrzynia. Ja mogę zacząć ten atak w ten sposób. Nie, w ten. Widzicie? Dzięki tej e, uwadze oraz mojej wiedzy na temat tych skrzyń o, oszczędziliśmy sobie bycia zjedzonym przez mimika. On nie jest potężny z tego co pamiętacie. Tutaj naprawdę wystarczy kilka podstawowych przewrotów. No, zwróćcie, on też odskakuje.
I ostatni, nie, jeszcze jeden. Dobra. Poszło. Zobaczmy. Kryształowa halabarda, zaraz wam ją pokażę. Widzicie, tutaj jest taki zwykły łańcuch przy skrzyni i teraz już wiemy, że mimika nie ma w środku. Migoczący tytanit, świetnie. Tu mamy jakiegoś grubcia. Tutaj jakieś mamy może... Tu są jakieś ukryte wrota może, czy coś? Nie. E, Okej, tutaj mamy jeszcze jednego tego żołnierza. On tu, przepraszam, broni nam przejścia. Ja chyba zdecyduję się go zaatakować, żeby zobaczyć, czego on tak tutaj próbuje bronić usilnie. Ale się kurczy, kręci, wierci, aż mnie tu ubodził. Dobra. Jeszcze kilka ataków. I jeszcze... Dobra, udało się. Wypiję coś. Dobra, lecimy sobie. Zobaczymy, co jest za nim. Mm, ja chyba pamiętam, co jest za nim, ale wy yy, byście mi prawdopodobnie nie uwierzyli na słowo. Iluzoryczna ściana? Nie. Nie. W jednym z komentarzy pod jednym z filmów ktoś z was napisał mi, że e, może na niektóre działy ściany działać ta bomba zapalająca, także żeby być, nie być gołosłownym, to ja sprawdzę sobie tą bombą. Przykro mi, ale to nie jest iluzoryczna ściana. Potrzebujesz człowieczeństwo. Zwróćcie uwagę. Potrzebujesz człowieczeństwo. Potrzebujesz człowieczeństwo. Spróbuj trucizna. Zamknięte mocą wielkiego władcy. Także jak się domyślacie, to nie jest jeszcze brama, przez którą moglibyśmy przejść. Będziemy musieli przyjść tutaj później, kiedy odblokujemy sobie to przejście. Rzeczywiście ta ściana wygląda podejrzanie. Dziwne, że nie jest iluzoryczna. Dobrze, myślę, że możemy przejść tutaj dalej. Tutaj te dwie komnaty już sobie przeeksplorowaliśmy, pokonaliśmy tych rycerzy. Oni są bardzo łatwi do zabicia, a dają bardzo dużo dusz. I tutaj z tego co pamiętam, to bardzo duża ilość graczy w ogóle farmi sobie na tych żołnierzach um, dusze. Po prostu biegnie teraz do bonfire'a, wskrzeszają się i znowu zabijają tam pięciu, sześciu i znowu, i znowu, i znowu, i tak w kółko.
Co za tym idzie? Bardzo fajnie te dusze im tutaj się wskrzeszają. Dobra, ja wam pokażę jeszcze tą halabardę kryształową. Ona jest bardzo, bardzo potężna, tylko że jest taki problem z nią. Zwróćcie uwagę, ona ma trzysta ponad ataków fizycznych, to jest niewątpliwie jedna z moich najlepszych broni w ekwipunku. Ale teraz bardzo ważna rzecz. Wytrzymałość dwadzieścia. dwadzieścia, tylko i wyłącznie dwadzieścia. Ze względu na to, że jest to kryształowa halabarda, a dwadzieścia jak na broń to jest bardzo mało. I nie wiem, czy pamiętacie, że kryształowych rzeczy nie da się naprawiać. Dlatego taką kryształową halabardę ja sobie zachowam na bossy, ponieważ ona jest potężna i bije strasznie mocno, ale bardzo szybko się niszczy. Długa broń będąca połączeniem włóczni i topora wymaga od władającego nią wojownika nie lada siły i zręczności. Halabarda powinna pozwala na wykonanie zarówno precyzyjnych pchnięć, jak i potężnych zamachów, które jednak poważnie odsłaniają atakującego. Ja mogę jej używać. Ona wygląda w ten sposób i tak wyglądają ataki nią. I jeszcze taki z obrotu. I to chyba tyle, tak. Ona jest naprawdę, naprawdę potężna, ale tak jak mówię, szkoda mi jej po prostu na razie używać, ponieważ jak widzicie, dla porównania pokażę wam włócznię. Ona ma sto osiemdziesiąt wytrzymałości. Także to jest naprawdę, naprawdę mnóstwo, bez porównania z tą halabardą. Także halabardę zatrzymuję sobie na kogoś potężniejszego. Co oni tak tu o tym człowieczeństwie gadają? Wow! Zapomniałem, że tu jest winda. W ogóle tutaj się nie zapowiadało, że ona będzie. Ale no dobra, jedźmy tą windą. E, coż tutaj było? Ja tutaj nie byłem dawno. Smok? Chyba nie. Żadnego smoka. O kurczę, zwróćcie uwagę, co to jest? A, wiem co to jest. Moi drodzy, pamiętacie gargulca? Tego bossa? To przyjrzyjcie się uważnie. Ten tutaj mob, bo tak go nazwę, on jest naszym przeciwnikiem aktualnie i po prostu mm, po prostu potwór, który wcześniej był bossem, w tej lokalizacji jest już tak marny w porównaniu do tych tutaj, co są, że on tutaj zrobili z niego zwykłego moba. To jest ciekawe, że coś, co było wcześniej naszym... Może uda mi się ogon jego odciąć. Byłoby fajnie. Tylko, że ja go nie widzę, kurczę. Oj, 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 potężne te jego ataki są. On nie jest taki, taki słaby, jak wam się wydaje.
Oj, zaraz ja tu spadnę pewnie. Fajnie by było mu ten ogon obciąć. Tylko jak tu się za niego dostać? Zwróćcie uwagę, ja w ogóle jestem ślepa gienia. O, kolejny topór z ogona gargulca. I tym samym nie będzie już w stanie atakować mnie tym toporem, co miał na ogonie. I do widzenia. Zwróćcie uwagę. Trochę lepszy build, trochę więcej ataków. Oczywiście ten był dużo, uważaj na mroczny upiór. Smutek? Nie, żaden jaki tam smutek. Ja jestem happy. I teraz zwróćcie uwagę. To jest ten moment w grze, gdzie ja po prostu tutaj skakałem, wszystko robiłem, co się dało i za nic nie mogłem znaleźć kolejnego etapu. Mnóstwo się namęczyłem, zanim odkryłem tutaj kolejną ścieżkę. Ja wam ją pokażę od razu. Czy to było tu? Ja wam ją pokażę od razu, bo teraz już nie muszę się tak zastanawiać, gdzie tutaj dalej iść. Ale na szczęście pamiętam mniej więcej... Co tu mamy? Skrzynkę. Pamiętam mniej więcej, jaka była droga. Demoniczny tytanit. Mm, mam już tyle tych tytanitów, że chyba najwyższa pora zacząć ulepszać sobie niektóre itemy. E, tak mi się wydaje. Okej, zobaczmy sobie, co tutaj jest. Tutaj jeszcze można pójść. Tak, i tutaj obeszliśmy sobie tą wieżę po prostu dookoła. Chudzielec, fajnie. Tak. Tak, jak widzicie, wydawać by się mogło, że tutaj nigdzie indziej się nie da pójść, tak? Ale to jest nic bardziej mylnego, ponieważ, zwróćcie uwagę, widzicie te mm, wiadomości tutaj? Jak ja wcześniej grałem, to tych wiadomości nikt nie, nie raczył postawić. Widzicie, ścieżka na wprost i tam, żeby dostać się do tamtej katedry, trzeba przejść teraz tym tutaj oto mostkiem. To nie będzie łatwe, ponieważ bardzo łatwo jest spaść, bo możemy iść tylko po tym grzbiecie tak jakby. Jak tylko stanę w miejscu tej dachówki takiej spadzistej, co jest, to automatycznie spadnę. Także tutaj warto mieć na uwadze to, jak powolutku, powolutku sobie przejść. Jeszcze ta kamera cały czas się przesuwa. I teraz już będąc w tym miejscu, możemy sobie przewrotem spaść tutaj. Tu mamy już wybitą szybę, przez którą możemy przejść. I już jesteśmy w tej katedrze. O, witam cię.
Widzicie, oni nie są za potężni. Są zwinni, ale nie są potężni, to na pewno. Zwróćcie uwagę, cztery ataki moją super nową włócznią błyskawiczną i oni kucają. Um, także tak, tutaj już nie za bardzo mamy gdzie pójść, możemy iść tylko tutaj tą drabinką. Wepsnijmy się tu. Jakaś wiadomość. Spróbuj walka dystansowa. Ale z kim? Yy, tutaj nic już nie ma. Aha, tam widzicie? Ja chyba muszę przycelować go z łuku. Widzicie, jak ten łuk nam się przydał? Ja go kupiłem dosłownie w pierwszym chyba odcinku, czy drugim. A do tej pory używam tych samych strzał. Drewnianych za trzy dusze. A dalej nie nauczyłem się strzelać. Okej, jak widzicie, chyba o to chodziło, żeby go tutaj zwabić. Jeszcze po drodze mogę do niego sobie strzelać. O, nawet w czoło mi się udało go trafić. O kurczę. On też tutaj umie coś rzucać. Szybko muszę się napić. Patrzcie, mam nóż w plecy wbity. Okej, wiecie co? Ja chyba tą walkę dystansową to sobie podaruję, bo tutaj on podbiega i zaraz mnie nożami rzuca. Może jakoś się uda tutaj dojść bez żadnego szwanku. Tutaj widzę jakąś duszę na tym żyrandolu, ale nie pamiętam, czy to żyrandol się zrzucało, czy to się na niego wskakiwało. Tu widzę jakieś wiadomości, może one będą podpowiedzią. Walka dystansowa to już było. Stanowisko strzeleckie. Aha, okej, widzicie? Wystarczyło zniszczyć ten żyrandol i on spadł na dół. Dobrze, tam widzę jeszcze dwóch kolesi. Ja sobie ich tutaj zaraz postaram się pokonać. Może się nawet uda tutaj tak podbiec. Tak się zastanawiam, czy ja w ogóle stąd się zaraz... O właśnie. O kurczę, zwróćcie uwagę, nie wiedziałem, że oni to potrafią. Co mnie zabiło? Kurczę, zwróćcie uwagę, gdzie zginęliśmy. No nic. Ja spróbuję tutaj wrócić jak najszybciej i widzimy się za moment. Dobrze, moi drodzy, ja już tutaj pozwoliłem sobie zabić tych dwóch, nie wiem jak to ich nazwać, tych ninja białych. Dzięki czemu mogę swobodnie poruszać się po tej belce. I tutaj będę mógł zejść sobie już na dół tą drabiną.
I teraz mam tak, mam opcję przejść tym fogiem. Ewentualnie mogę jeszcze pójść tędy. O kurczę, patrzcie jaki skrytobójca. Okej. Oni są naprawdę cieńce, wystarczy ich na tarczę troszeczkę zblokować i oni już automatycznie wtedy giną. A gdzie ja tu zejdę? Gdzie tędy dojdę? Zobaczmy. Tutaj doszedłem donikąd. Czy tutaj są jakieś zejścia, jakieś drabiny? Jakieś coś? Nie wi- Oj, oj, oj. Prawie spadłem. Nie, nie widzę tu nic takiego. Czyli pozostaje nam przejść przez tego foga. Fogi mi się źle kojarzą w tej grze. Ej, co tu się poniewierasz pod nogami? Czy tu nie ma drabiny też? Nie. Okej. Okay. Wejdźmy w tego foga. Para. Aha, dobrze. I teraz mamy możliwość przejścia tutaj. Ewentualnie jeszcze bym sobie za tą dźwignię pociągnął. Zobaczymy, co się stanie. Jeszcze tam coś jest? Nie, tam nic nie ma. Dobra. Urządzenie nie rusza się. Trudno. Wykorzystajmy sobie tutaj to urządzenie. Tak, to jest jakaś dźwignia, to na pewno. I mamy jeszcze schody na dół. Co tymi schodami zrobimy? Sprawdźmy sobie. Mam nadzieję, że tu... O, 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 co tu się dzieje? Czyżby kolejny gargulec? Moi drodzy. Tutaj mamy jakieś wy... O, patrzcie, rzeczywiście. Tylko chyba on nie może tutaj do nas dojść. Tak mi przykro. My tędy z kolei też nie możemy się dostać do niego. Czy to w ogóle gdzieś prowadzi gdziekolwiek? Nie. Chyba musimy tą dźwignię nieco obrócić. Zobaczymy sobie, co w związku z tym się stanie. I myślę, że po tym już sobie skończymy ten odcinek. A w kolejnym odcinku sobie będziemy już eksplorować Anor Londo dalej. Tylko teraz w którą stronę? Co to mamy? Zobaczmy. Ta winda obniżyła nam się tutaj, na ten poziom. I co za tym idzie? Tak, zwróćcie uwagę, możemy zmierzyć się z tym gargulcem teraz. Ja tutaj może go tak... O, tak z góry.
Wiecie co, ja muszę pójść tam, gdzie jest więcej miejsca na pewno. I popić troszkę. Przydałoby się go tutaj zwabić wyżej nieco. Uu. Może tutaj uda się przeprowadzić atak z wyskoku. Hmm, zablokowałem się. Dobrze, on tak się cofa trochę. Oj, potężny atak wyprowadził. Okej, jeszcze jeden. Nie pocelował tym razem. Po co mu ta tarcza, jak on w ogóle się nie broni? Jeden atak dosłownie. Okej, udało się. Teraz halabarda gargulca, tarcza gargulca, hełm gargulca ponownie. Bardzo fajnie. Zwróćcie uwagę, to jest ten, to miejsce, gdzie był ten pierwszy gargulec. Winda i mamy przejście dalej. Bardzo ciekawo nam się to ułożyło, ale myślę, że jeszcze w tym odcinku jeszcze wam szybciutko zaprezentuję halabardę gargulca. Ona w ten sposób wygląda. Jest bardzo podobna do e, toporu z e, ogona gargulca, z wyglądu. E, co tam jeszcze mamy? Tarczę gargulca. Ona jest nieco gorsza od tej, co my mamy, ale wam też ją pokażę. Tak wygląda. No i hełm gargulca już widzicie od paru dobrych odcinków, jak wygląda. Także tutaj już zmieniam. I nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować za, wam za uwagę. My widzimy się w kolejnym odcinku, także bardzo dziękuję, trzymajcie się i oczywiście komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.